Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Ja mam na imię Marek. Za kamerą stoi
Michał.
Michał. Teraz słychać wreszcie, bo mamy nową kamerę i mam nadzieję, że nie będzie problemu z dźwiękiem. No. Tak jest. Słuchajcie, kolejny odcinek czego? Jak to się będzie nazywało? Ekwipunek robiony własnoręcznie, no. Ze śmieci będziemy. Słuchajcie, widzieliśmy ten patent, to nie jest absolutnie nasz patent, nie chcemy się do tego, że tak powiem, przyklejać jako ojcowie <laughs> założyciele. Ale patent moim zdaniem super. Wytworzony ze śmieci, więc już podwójnie super, żeby w razie czego można było wykorzystać odpady, które zazwyczaj się do niczego nie nadają. Problem jest jeden. Jeżeli twoje dziecko chodzi do przedszkola i w przedszkolu... O, DHL przyjechał. <laughs> Jeżeli twoje dziecko chodzi do przedszkola i jeżeli w przedszkolu twojego dziecka jest akcja pod tytułem zbieramy nakrętki na jakiś tam cel, to wtedy będzie w domu wojna o nakrętki. Proponujemy się podzielić. Dobra, nieważne, no tak jest, no. Młody kurczę mi obcina ilość nakrętek, które mogę sobie przywłaszczyć, bo akcja będzie pod tytułem pojemniki. Ja mam pojemnik zrobiony na przykład na sól i pieprz, o, wodoodporne pojemniki, fajne z zakrętek, z butelek PET. Ja mam na przykład w jednym noszę z przegródką sól i pieprz, można w tym sobie nosić rozpałkę, no można w tym nosić dużo różnych rzeczy, szczególnie właśnie do plecaka małe pierdółki, które uwielbiają się gubić nawet w kieszeniach. To jest dobry pomysł, żeby je zorganizować. Także podejrzeliśmy to gdzieś tam, kiedyś tam u kogoś. Zrobiłem sobie jeden super sprawa, więc postanowiliśmy, że wam też sprzedamy ten patent. I co? A no właśnie. Można robić z butelek petów takich 1,5-litrowych, 2-litrowych z małymi nakrętkami, mały pojemniczek. Można robić o na przykład z takich, ja sobie zrobiłem właśnie z takich do przypraw. Można sobie zrobić z takich, to są po mleku butelki i są większe nakrętki, więc większy pojemniczek. Można sobie zrobić wersję maxi z butelek 5-litrowych, baniaczków tych takich z niebieskimi nakrętkami. Wtedy to jest mega pojemniczek. Nie mamy butelek 5-litrowych, kurczę, bo nie było pustych w chałupie, żeby zabrać, ale zrobimy z tego, co mamy. Więc mamy jeden pojemniczek średni, powiedzmy, zrobimy z tego i drugi pojemniczek zrobimy mały. No, jedziemy. Co będzie potrzebne? I wymyśliliśmy, że będzie potrzebny tak, papier ścierny będzie potrzebny na 100%.
Będzie potrzebny multitool pewnie, bo zawsze jest potrzebny. Wziąłem sobie kawałek piłki brzeszczota do metalu z tego sandwikowego, którego gdzieś tam zawsze kawałki mam. To dobra opcja, dobrze tnie. Z uwagi na to, że mamy sam brzeszczot, więc będą potrzebne rękawice, bo paluchy, ważna rzecz, ciężko się później, jak się pozbędziesz palucha, to ciężko je odzyskać, strasznie powoli odrastają, czasem nie starcza życia. A, jeszcze gdzieś mam, poczekajcie, bo jeszcze będzie potrzeba coś, żeby to połączyć. Mam kluczyki od samochodu. O, i mam nasz klej, wszystko mający. Uwielbiam używać tego kleju, to jest klej do pracy na gorąco, do pistoletów, ale wystarczy, że podgrzejecie go zapalniczką i też robi robotę. Super sprawa, w ogóle polecam zawsze mieć kawałek przynajmniej w kieszeni. Jedziemy, słuchajcie. Obetniemy łebki, że tak powiem. Obetnijmy łebki. Zaraz tu przy tym obcinam, przy tym kołnierzu, ale kołnierz zostawiam oczywiście. Jeden. To będzie już do śmieci. Drugi. Do śmieci. A, tu zacząłem nacinać. No sobie. A, uciekło. Trzeci. O, tu będzie trzeba podszlifować, bo trochę brzeszczocik zszedł. I czwarty. To jest tak zwany, słuchajcie, szybki patent. Tak zwana pięciominutówka. Czwarty, dobra. Im równiej przytniecie, tym będzie później mniej roboty, no taka prawda. Robimy sobie na dworzu, no bo my wszystko uwielbiamy robić na dworzu, dlatego nie siedzimy gdzieś tam w chałupie, tylko sobie wyszliśmy, żeby to zrobić. No i tak to wygląda, słuchajcie, jak już mamy łebki w miarę równo przycięte, to bierzemy sobie papier. Fu. Bierzemy sobie papier. Biorę łeputek i każdy... Po co to robię? Żeby się dobrze skleiło. Musi być równo. To później no jakieś tam brzydkie przerwy, no jak coś robicie, to róbcie już to uczciwie.
Zbyt wiele ludzi dzisiaj robi zbyt wiele rzeczy nieuczciwie. O. Tak to powinno wyglądać. Czyli po prostu powinno być gładko. No jak złożycie dwie do kupy, bo pojemnik będzie wyglądał tak, jak złożycie dwie do kupy, to te kołnierzyki powinny się fajnie ze sobą skleić. No. Im uczciwiej to zrobisz, tym będziesz miał ładniejszy pojemnik. Dobra, mamy drugie. O co mi chodziło? O to mi chodziło, o, żeby jak złożysz dwie ładnie równo. Widać, misiek? Dobra. Żeby się fajnie skleiły. Będzie taki pojemniczek se o. Dobra, to mamy jedne. Jedne łeputki, dwa. Fu, fu, fu. Jedziemy większe teraz. Robimy. Tak to wygląda, słuchajcie. Po oszlifowaniu. Jeszcze troszeczkę doczyszczę nożem tutaj te ranty, żeby... Pamiętajcie też, że jak to zrobicie sobie ładnie, żeby to dokładnie umyć, no. Żeby to było wszystko porządne, no. Szczególnie jak chcecie to wykorzystywać do czegoś żarciowego, no. Plastik przystosowany do produktów spożywczych, bo butelki do picia, mleko też. No ale nie chcielibyście solić z kawałkami plastiku, no więc trzeba to. A, jeszcze. Zanim sobie skleicie, ale to już taka dowolność właściwie, kwestia estetyki. Ja na przykład no usuwam to, nie? Tą tutaj, ten kołnierzyk, który zostaje przy, że tak powiem, pierwszym odkręceniu butelki rozerwany. O, to. To wywalam. To wywalam. Razem z butelkami do śmieci. Oczywiście nie gdzieś tam, gdzie bądź, kurczę. O. Z tego też możemy zwalić. No, myślałem, że multitool będzie potrzebny, no ale jak się ma, kurczę, za pazuchą batorowego tofika, to multitool przydaje się rzadziej, no, taka prawda. Jak to mówił Grzesiuk, jak się ma pomocnika za parkanem. Nie wiecie, kto to Grzesiuk? To sobie wygooglujcie. Polecam jego książki. Super sprawa. Jedziemy. Podgrzewam. Smaruję. Dokładnie, żeby To się nie przejmujcie, bo to można łatwo wyczyścić. Wystygnie. Smarujemy. W całym obwodzie, no jak chcecie, żeby było w miarę wodoszczelne, to i sklejam, no. I tyle. Cała filozofia. Równo, żeby nie przestawało nic nigdzie. Mocno trzeba ścisnąć. Fajnie, bo ten klej szybko schnie. Włosy się tylko robią takie, ale to też nie rzutuje. Jak chcecie mieć pewniaka stuprocentowego, że jest wodoodporne, to ja osobiście wymyśliłem, że to dobry pomysł, żeby jeszcze raz podgrzać klej. Podgrzać klej. O, tu mi wieje troszkę. Można to zrobić, nie trzeba tego robić. Jak uczciwie nałożycie klej na całą powierzchnię tą sklejaną, to on przy ściśnięciu się tak fajnie robi, że o, można jeszcze sobie zrobić tak. Słuchajcie. Wtedy już macie 100% pewniaka, że będzie naprawdę wodoodporne mocno. Jeszcze jest jedna opcja. Ja sobie tak zrobiłem właśnie, jak robiłem sobie na pojemnik na przyprawy, słuchajcie, żeby w jednym pojemniku można było nosić niezależnie dwie osobne, że tak powiem, substancje, na przykład substancje, to niekoniecznie muszą być substancje do jedzenia, może być na przykład rozpałka, czekajcie, mi się przylepi. To można sobie w czasie, przed klejeniem właściwie, wkleić sobie przegródkę tutaj, nawet z tego plastiku, z którego jest wykonana butelka. Posmarować, przykleić przekładkę, skleić to do kupy, wtedy przekładkę sobie dociąć na, tak jak to kółko. I masz wtedy dwa niezależne pojemniki skręcone razem. No ja tak mam. Dobra, kleimy następne. Kleimy to większe teraz. Kurczę, ten klej, słuchajcie, to jest naprawdę super opcja. W tylu zastosowaniach go, kurczę, wykorzystuję, że używam go chyba częściej niż super glue tak naprawdę, słuchajcie. Dobra. No, mocno uniwersalna sprawa i mocno polecam, słuchajcie. Też nie ma się co ociągać, bo wtedy klej wam mocno zastygnie, no. O. Równo, równo. Ściskamy uczciwie.
O. Niektórzy sklejają superglue, ale superglue uważam, że nie jest dobrym rozwiązaniem, tym bardziej, że superglue przy takich połączeniach czasem lubi się wykruszyć, gdzieś tam popuścić, coś. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, ten superglue. No, przynajmniej do tego typu historii. Uważam, że ten klej jest dużo, dużo lepiej robi robotę. O, taka prawda. Mogę się mylić, no takie mam zdanie po prostu. Mhm. Jest robione własnoręcznie, jest okejka. <laughs> Słuchajcie co, polecamy wam, żebyście sobie pokombinowali. Na 100% macie to w chałupie, jak nie macie, to sobie kupcie dwa mleka. Raz, że mleko zdrowe i można to sobie śmiało łyknąć. A dwa, że jak zostanie wam o takie coś, to sobie możecie zrobić bardzo przydatny w takich wyprawowo-plecakowych historiach pojemniczek. Wielkości różne, dowolne, fajne. O, no, tu już wejdzie trochę jakichś rzeczy. O, misiek na przykład sobie tu może nasypać cukru, bo lubi sobie posłodzić herbatkę. Możemy sobie nasypać soli, pieprzu do ziemnioka z ogniska. Nie? Nawet wykorzystywaliśmy ostatnio. O, tu może być, nie wiem, co może być, waty może można napchać, żeby mieć zawsze przy sobie trochę rozpałki, zawsze, słuchaj. Polecamy, słuchajcie. Wpadajcie oczywiście na kanał do nas. Popatrzcie sobie na inne firmy, jeżeli zajrzyliście pierwszy raz. Wpadajcie do nas na stronę facebookową, facebook.com przez ekwipunek. Wpadajcie do sklepu, sklepedc.pl i co? I na bloga za chwilkę rusza, albo już ruszył, nie wiem, zależy kiedy ten filmik się pojawi. Ekwipunekedc.blogspot.com. Tam też będziemy. Jak ktoś woli czytać niż oglądać, to zapraszamy na bloga, słuchajcie. Proszę bardzo. Do zobaczenia.